Jaki jest problem z H T T P Klientem? Będę szczery, że jak dostałem takie pytanie na rozmowie kwalifikacyjnej, to nie wiedziałem. A dlaczego nie wiedziałem? Ponieważ w ostatnim momencie w mojej pracy, gdy wysyłałem jakieś requesty do REST A P I, nie korzystałem z H T T P Klienta, tylko korzystałem z paczki NuGet, która się nazywa Flurl, bo tak zaradził mi szef. Na takiej zasadzie, że coś jest nie tak z tym H T T P Klientem, to korzystaj z tej paczki NuGet, tam jakoś te, te błędy są pominięte. Ale nadal nie znałem odpowiedzi na te pytanie kwalifikacyjne, więc pracy nie dostałem, nie zrobiłem dobrego wrażenia. Ale ty możesz się uczyć na moich błędach, dlatego w tym filmiku szybko ci pokażę, jaki jest z nim problem. Jedziemy! Wszystko wydaje się proste. Jeżeli chcesz zrobić jakieś zapytanie do strony internetowej w dotnecie, po prostu tworzysz instancję klasy H T T P Client. Jednak zobaczmy, co się stanie, jeżeli zrobię to dwadzieścia razy. Tak, tylko dwadzieścia razy, żeby nie przesadzić i zobaczmy, co z tego wynikło. O, jak widzisz, zrobiliśmy dwadzieścia zapytań do mojego bloga. Teraz zobaczmy, jaki ja problem w ogóle stworzyłem. Klasa H T T P Client implementuje interfejs IDisposable, więc wyrażenie using powinno po nim wszystko posprzątać. Tak jednak nie jest, ponieważ z każdą instancją H T T P Clienta zostawiasz po sobie połączenie sieciowe, które nie jest natychmiastowo uwalniane. To znaczy, że źle napiszesz kod, na przykład, nie wiem, z każdym wywołaniem kontrolera w A S P kropka NET Core robisz nową instancję H T T P Clienta, znaczy, że tyle tworzysz nowych socketów, które natychmiastowo nie znikają. I żeby to zobaczyć, że rzeczywiście tak jest, możesz w wierszu poleceń wpisać następujące polecenie netstat i zobaczyć, zobaczyć, że masz mnóstwo otwartych socketów ze statusem time wait, co oznacza, że socket no, czeka, aż się zamknie i to może potrwać przynajmniej cztery minuty. Czas trwania zamykania tego socketa jest zależny od ustawienia Windows, ale z tego, co ja testowałem, możesz w pesymistycznym scenariuszu założyć, że to będzie trwało dużo dłużej, niż to nawet ustawisz w systemie Windows. Zdarzało się w prawdziwym życiu, że ktoś na produkcji taki kod miał. To znaczy, że tworzył mnóstwo instancji H T T P Clienta i tworzyło się mnóstwo socketów. I warto zaznaczyć, że pula tych socketów jest ograniczona. Czyli jest możliwość, że z aplikacji jakiejś na produkcji tyle klientów będzie wywołało Twoją stronę internetową, tyle tworzyło instancji H T T P Clienta, że w pewnym momencie sokety się skończą. A jak sokety się skończą, to nie tylko Twoja aplikacja na serwerze przestanie działać, tylko wszystkie inne aplikacje, które korzystają z sieci, bo one także tworzą sokety. W rezultacie, no, rozwaliłeś sobie całą aplikację przez taki głupi błąd. Teraz pytanie, jak temu zaradzić? I pierwsza myśl jest taka, że trzeba po prostu utworzyć H T T P Client jako singleton. Jednak z tym także jest pewien problem. Oto więc przykład użycia H T T P Clienta jako singletona albo pola tylko do odczytu, który zostanie utworzony tylko raz.
Więc mamy tutaj mój kodzik, jak widzisz, jest to aplikacja konsolowa, mam tutaj swoją klasę i widzę, że pobiorę coś i później to, co pobrałem, wyświetlę sobie w konsoli. I mogę zobaczyć, że mam tutaj klasę to do i domyślam się, że prawdopodobnie pobiorę jakieś dane z REST A P I, potem zdeserializuję to do mojej klasy, a później tą klasę sobie tutaj wyświetlę. Ale zobaczmy, co robi moja klasa MyServiceClient. Jak widzisz, rzeczywiście H T T P Client jest pole statycznym, to znaczy, że zostanie utworzone tylko raz, no chyba że uruchomię, no wiadomo, ponownie ko-, konsolę albo cały mój serwer, w przypadku na przykład aplikacji A S P kropka NET Core. I co tutaj widzimy? W trakcie konstruktora ustawiam sobie adres tego pola statycznego, ustawiam sobie timeout. Czy jak widzisz, ustawienia co prawda zmieniam, ale instancja ciągle jest jedna, ok. I później w mojej metodzie get, get to do, no co, wywołuję swoje A P I, mówię, że pobierz mi z tego adresu, a dokładnie z tego, o, dodając to, pobierzemy sobie zawartość to do o numerze jeden. Potem mogę sprawdzić, czy H T T P wyszło mi status jako dwieście, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Jeżeli jest, to znaczy, że kod wykonuje się dalej, jeżeli tak by nie było, wyskoczyłby mi wyjątek. Potem robię awaita, pobierz mi całego JSONa, tutaj content poprzez read async string async, tutaj będę miał JSONa odpowiedzi content i później na koniec mogę to zdeserializować do swojej klasy, korzystając z biblioteki Newtonsoft JSON JSON Convert, żeby zdeserializować sobie to na to do, a później te to do sobie zwrócić. Większość poradników powiedziałaby Ci, że to wszystko, wszystkie problemy zostały rozwiązane. Jednakże niestety prawda jest bardziej złożona. Otóż jeżeli tworzysz H T T P Client jako singleton albo pole tylko do odczytu, to będziesz miał inny problem. Gdy Twój serwer zmieni D N S, to Twoja aplikacja mm, przestanie działać. W rezultacie masz taki podwójny problem. Z jednej strony nie możesz utworzyć mnóstwa instancji H T T P Clienta, bo wyczerpiesz sokety i wszystko na serwerze przestanie działać, a z drugiej strony, jeżeli Twój H T T P Client będzie żył jako singleton, to być może w którymś momencie, jak Twój serwer zmieni D N S, no to aplikacja też może przestać działać. Jaka jest rozwiązanie? Otóż trzeba skorzystać z fabryki iHttpClientFactory, które te wszystkie problemy oba rozwiązują. I zanim do tego przejdziemy, zróbmy takie krótkie podsumowanie. Nasze podsumowanie wygląda tak. Każdy H T T P Client tworzy instancję nowego socketa. Liczba socketów jest ograniczona i można ją wyczerpać. H T T P Client nie uwalnia socketa natychmiastowo pomimo użycia interfejsu iDisposable i H T T P Client jako singleton może tworzyć jeszcze inny problem, gdy Twój D N S się zmienia. A teraz zobaczmy rozwiązanie tych wszystkich problemów przy pomocy fabryki iHttpClientFactory.
Pamiętasz ostatni przykład? Trochę go ulepszyliśmy. Teraz można zwrócić uwagę, że to już nie jest aplikacja konsolowa, to jest aplikacja A S P kropka NET Core. Ale jak widzisz, moja klasa prawdopodobnie działa tak samo, poza tym, że się inaczej nazywa i w konstruktorze przyjmuje teraz interfejs iHttpClientFactory, czyli naszą fabryczkę. I jak widzisz, jest tutaj wstrzykiwanie zależności do kontrolera, ale żeby zobaczyć, co tu dokładnie się dzieje, zajrzyjmy do klasy Startup. Więc jak widzisz, w klasie Startup deklaruję sobie, że będę dodawał jakiegoś H T T P klienta o nazwie ToDoClient i ten szczególny ToDoClient będzie miał takie otóż ustawienia. Można tu także dodać gotową autoryzację użytkownika. A tutaj oczywiście obsługa kontrolerów, a jeśli chodzi o configure, jak widzisz tutaj nic, standardowy configure dla y, y, projektu A S P kropka NET Core. Więc zobaczmy, co się dzieje w mojej klasie MyBetterServiceClient, bo się domyślam, że znowu pobieramy sobie klasę ToDo, którą będziemy serializować sobie JSONa na moją klasę, a później wyświetlimy to sobie e, na mojej stronie internetowej, gdy wykona się ta metoda. Więc zobaczmy, co tutaj się dzieje. I mogę zobaczyć, że w konstruktorze rzeczywiście przekazuję HTTPClientFactory, a później mówię OK, HTTPClientFactory, czyli fabryczko, stwórz mi klienta, który tak się nazywa i po tej nazwie będę miał właśnie dokładnie to i te wszystkie ustawienia, które tutaj w startupie sobie umieściłem, od razu zostaną przekazane tutaj, więc tak naprawdę trzeba tylko potem pamiętać, jak mój H T T P client się nazywa dla danej jakiejś usługi. No i oczywiście później znowu pobieram sobie to do o numerze jeden, sprawdzam, czy kod jest dwieście, jeżeli tak, jest OK. Potem pobieram sobie JSONa z rezultatu mojego odpytania H T T P, później go deserializuję y, odpowiednią biblioteką i sobie go zwracam. I tak rozwiązaliśmy dwa problemy z H T T P klientem, korzystając z fabryki iHttpClientFactory. Jak widzisz, ma ona mnóstwo zalet. Jedna z nich polega na centralizacji konfiguracji H T T P klienta, co sam mogłeś zobaczyć w klasie Startup przed chwilą. Poza tym zarządza ona cyklem życia H T T P Message Handlerem i ten H T T P Message Handler rozwiązuje problemy z socketami, a zarazem cykliczność i regularność tego H T T P Message Handlera sprawia, że nie będziesz miał problemu, gdy D N S się zmieni. I tak mamy, powiedzmy, dwa problemy z głowy i w sumie, jak widzisz, wszystko to się dzieje trochę ukryte, nie musimy o to dbać, o to się martwić i, i możemy spać spokojnie. Możesz na różne sposoby tworzyć H T T P klienta przy pomocy tej fabryczki, oto jeden z nich. Jak widzisz, jest tu to to type client, tutaj ma H T T P klienta, tutaj mamy konfigurację, później ta sama metoda mi tutaj znowu pobierze te informacje z REST A P I, a żeby to wszystko działało, to w klasie Startup muszę zadeklarować, że będę korzystał z takiego klienta poprzez H T T P Client i automatycznie tutaj fabryczka mi już będzie go wypluwać, więc nie muszę się tutaj tym martwić, a w kontrolerze po prostu go e, tutaj sobie wstrzykuję w tym miejscu. Jak widzisz, tutaj w konstruktorze jest on uzupełniany i później w tej metodzie korzystam sobie z getToDo, która działa analogicznie do tej metody, tylko jak widzisz, kod jest troszeczkę krótszy, ale rezultat mam dokładnie taki sam. Jak widzisz, H T T P klienta można utworzyć na wiele sposobów. Ja pokazałem Ci dwa sposoby.
I mam nadzieję, że teraz wiesz, jakie są problemy z H T T P Klientem. Jeżeli ktoś ci zada pytanie na rozmowie kwalifikacyjnej, to będziesz wiedział, jak odpowiedzieć i wierz mi, wiesz więcej niż większość poradników w internecie. Więc uśmiechnij się i życzę ci dobrego dnia, nawet jeżeli teraz masz średni dzień. Więc do zobaczenia i widzimy się w następnym filmiku. Hejka! Huu!